Hej kochani, witam Was w już nie vlogmasie, tylko może takim trochę jeszcze vlogmasie, ponieważ będzie jeszcze tematyka świąteczna tego filmiku. I chcę Wam pokazać moje prezenty świąteczne, nie jest ich dużo, ale oprócz nich dostałam też pieniążki, więc dlatego samych prezentów nie ma jakoś dużo. Zaraz oczywiście przejdę Wam do pokazania. Tutaj na początek jeszcze Wam pokazuję Emilkę, która chciała się z wami po świętach właśnie przywitać. To znaczy po świętach jeszcze jest ostatni dzień świąt, kiedy ja to nagrywam, ale Wy już to zobaczycie po świętach, dlatego mówię po świętach, bo na pewno to wstawię po świętach już. Piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta. Chętnie właśnie, e, bo jestem oczywiście też ciekawa, więc możecie pisać, jeśli chcecie. I ja na święta dostałam pod choinkę lalkę Barbie. E, tak ona wygląda. E, to jest chyba z Barbie z tej kolekcji. Ja nie wiem w sumie dokładnie. Ale no nieważne, no tak jak widzicie, tak wygląda. E, zaraz może ją rozpakuję i wam ją pokażę dokładniej. Ale jeszcze oprócz tego dostałam malutki zestaw z Lego, tylko z Lego nieoryginalnego niestety. Bo mogłam tylko właśnie dostać z takiego nieoryginalnego, żeby był tańszy, bo tak jak mówię, dostałam pieniążki, które sobie może przeznaczę na Lego, ale jeszcze w sumie nie wiem na co, więc nie będę wam tutaj mówić, że kupię Lego i że wam pokażę, ponieważ jeszcze nie wiem co, dlatego tylko wam pokazuję prezenty, więc dostałam lalkę i nieoryginalny zestaw Lego, który też już wam pokazuję. I dostałam Lego nieoryginalne z Jurassic World. O, zestawik właśnie z dinozaurem. Tak on wygląda. I jeszcze go nie składałam, jak go złożę, to oczywiście może wam pokażę w jakimś filmiku, nie wiem jeszcze, ale może teraz jeszcze rozpakujemy lalkę. I tak wygląda już lalka Barbie po otworzeniu, wyjęciu z pudełka. I to w sumie chyba wszystko, co chciałam wam w tym filmiku pokazać. Więc jeżeli wam się podobało, to oczywiście napiszcie komentarze lub zostawiajcie łapki i papa do następnych odcinków.